Staramy się tutaj w każdy możliwy sposób nadać jeszcze bardziej klimat świąt. Ubraliśmy choinkę, włączyliśmy świąteczne piosenki, także, także myślę, że fajnie. No i tak jak Pani widzi, właśnie pakujemy, pakujemy paczki już do rozwiezienia rodzinom. Nie będę ukrywała, że na początku było ciężko, tak? Jednak pozyskać od, od podstaw całą drużynę tutaj wolontariuszy. Natomiast jak już mieliśmy wolontariuszy, poszliśmy na umówione spotkania z potrzebującymi rodzinami. Później te rodziny trafiły do systemu, następnie darczyńca wybierał sobie rodzinę spośród tej bazy. No i już bezpośrednio przygotował właśnie takie paczki, jak Pani widzi. Rodzin jest ponad dwadzieścia, w paczkach jest tak naprawdę wszystko, zaczynając od artykułów spożywczych, chemicznych, zabawek, ubrań, artykułów szkolnych, aż po rower, kabinę prysznicową, laptop jakiś tam dla, dla potrzebującej rodziny, mikser, no cała masa różnych rzeczy. Ciężko jest wymienić poszczególną rzecz.
Jaka jest, jakie są historie tych poszczególnych osób? To, to są trudne historie?
Bardzo poruszające. Niejednokrotnie są to właśnie bardzo trudne rodziny. Wracamy potem właśnie, analizujemy, tak, że, że faktycznie ta rodzina w pełni, w pełni zasługuje, tak, w pełni zasługuje na wręczenie tej paczki. Mają, mają w sobie taką, mimo jakby tej trudności, mają w sobie jakąś taką radość życia, życia jakoś tak się wspierają wzajemnie. Także, także to jest fajne i to, i to jakby podnosi, podnosi całą tą, wbrew pozorom, smutną atmosferę, tak? Bo, bo jednak na tych spotkaniach czasami jest smutno. Są, są rodziny, które na przykład mm, wstydzą się poprosić o pomoc, tak? Więc, więc ktoś tam je e, wtedy zgłasza, e, a potem jest wielka radość.
No właśnie, najprzyjemniejsze.
Wielka radość, wzruszenie, emocje, łzy. Naprawdę, naprawdę to jest, to jest chyba najlepsze uczucie z całej tej ciężkiej, jakby nie było ciężkiej, cudownej pracy, tak?
Tego to...
Natomiast, natomiast potem mówię, moment rozdania tych paczek to jest po prostu oddaję, e, oddaję cały stres, e, mm, ten, ten ciężar, <laughs> który trzeba wtargać, więc mówię, potem ta radość tych rodzin jest nieoceniona.
Właśnie, potrzeby są duże, niech mi pani powie, jak to wygląda ze strony darczyńców. Darczyńcy no, bez problemu otwierają to serce, no i portfel, bo nie ma co ukrywać.
Otóż to wartość paczek jest różna od kilkuset złotych po kilka, kilkanaście tysięcy złotych. E, osób, które organizują tą paczkę, też jest e, mnóstwo, e, bo czasami jest to grupa kilku, kilkunastu znajomych. Czasami jest to w obrębie firmy, a wczoraj, e, wczoraj dostaliśmy informację od darczyńcy, który przyjedzie dzisiaj, że e, liczba osób, które przygotowywały jedną paczkę dla danej rodziny, było ponad sześćset.
Jeju.
Więc, więc no, no, wpisując, wpisując, no, myśleliśmy, że się przesłyszeliśmy, że to jest niemożliwe. sześćset osób przygotowało jedną paczkę dla jednej rodziny.
To jest niesamowite, bo tak naprawdę jak sobie myśli człowiek o świętach, to zawsze jest to takie, a co ja bym chciała dostać? To jest takie, no, normalne myślenie, a niektórzy mają takie potrzeby, że jej, marzę o własnej łazience tak naprawdę, czy o rowerze, który mi skradziono.
Dokładnie. Dokładnie tak, dokładnie tak. Czasami ktoś marzy o płatkach czekoladowych, bo to jest dla nich, w pewnym momencie to jest dla nich duży wydatek, tak? Nie, nie są w stanie sobie pozwolić. Jeżeli dostaną tych płatek kilka, kilka paczek, no to wiadomo, że mogą sobie to jakby odłożyć, tak, na później. No i potem, potem cieszyć się, tak, wtedy tą paczką, którą, którą otrzymali.
Ale niech mi pani powie, a taka najbardziej poruszająca jakaś historia tutaj z Bełchatowa, co panią tak, nie wiem, czy wstrząsnęło, czy wzruszyło, że ten świat, no, niby wydaje się, że jest taki dostępny, a jednak dla niektórych jest jeszcze bardzo pozamykany.
Kurczę, właśnie mam wrażenie, że znaczy, było wiele takich rodzin. Tym bardziej, że ja jestem pierwszy, to, to jest moja pierwsza edycja w Szlachetnej Paczce, więc jakby mam wrażenie, że wszystkie jakoś mnie poruszyły w jakiś sposób. Mówię, patrząc na to, co my mamy w domach i na co my sobie możemy pozwolić i jak my wydajemy pieniądze idąc na zakupy, a patrząc na to, ile te rodziny mają pieniążków na rozdysponowanie w, w ciągu całego miesiąca, to są po prostu kwoty takie, które, które my wydajemy w ciągu jednego, dwóch dni w sklepie na zakupy, a oni mają na to cały miesiąc, tak? Także no nie jestem w stanie przytoczyć jednej konkretnej rodziny. Natomiast, natomiast mówię, no y, i przerażające, i smutne, i, i w jakiś tam sposób y, prawdziwe dla tych rodzin jest właśnie to, z jakimi trudnościami muszą się oni zmagać.
Jesteśmy już na finiszu, tir jest załadowany, także dzięki pomocy tutaj autoszkoły Speed jedziemy do rodziny w tym momencie. Że tak powiem, tir jest przeładowany, mamy kleje, mamy farby, także będzie się działo.
No właśnie, bo dla niektórych takim spełnieniem marzeń będzie zrobienie łazienki.
Tak, dokładnie. To jest akurat starsza pani, która nie ma nikogo, jest pozostawiana sama sobie. Zmarł jej mąż w, dwa lata temu, zmarł jej syn trzy lata temu, także nie ma, nie ma nikogo, ma tylko, że tak powiem, ludzi życzliwych, którzy wokół niej są, czyli, czyli są to sąsiedzi, wspierają ją czasami ciepłym posiłkiem. No niemniej jednak większa pomoc również się jej przyda, czyli właśnie tutaj zagospodarowanie łazienki, której nie ma, tak? Ma tylko w tym momencie samą toaletę, musi się myć w miskach.
Dzisiaj jesteśmy w tym najprzyjemniejszym momencie, bo już wiadomo, że wszystko udało się dopiąć, ale jak wyglądały początki Szlachetnej Paczki tutaj w Bełchatowie, jeśli chodzi o tegoroczną edycję? Udało Wam się zebrać osoby, które no chętnie włączyły się do działania.
Tak, dokładnie. Udało nam się zebrać wszystkie rodziny, które zostały włączone do programu Szlachetnej Paczki, otrzymają w tym roku pomoc. Jest to niezwykle motywujące również na przyszły rok do działania, tak? Także daje nam to siłę i motywację do dalszej walki tutaj o, o lepszy byt dla, dla rodzin.
No, paczki były różne, i mniejsze, i bardzo duże.
Tak, dokładnie. Były paczki, które, których wartość przeważała nawet osiem tysięcy, także, także naprawdę ogrom tutaj darczyńcy włożyli pracy i wysiłku, żeby, żeby pozyskać te fundusze. Niemniej jednak nie obyłoby się też również bez, bez lokalnych firm, które nas wspomogły. Także naprawdę bez nich nie moglibyśmy tutaj tak funkcjonować w, tak, w takim składzie, jak jesteśmy i, i tym, co się dzieje w tym momencie na, na magazynie. Mamy też przepiękną dekorację zrobioną przez Boom Art z Bełchatowa, także naprawdę ogrom pracy i wysiłku, nie tylko naszego, ale również tutaj lokalnych przedsiębiorców.
A proszę mi powiedzieć, ile osób uda się obdarować?
Jest to ponad dwadzieścia rodzin, także rodziny są i wielodzietne, sześcioosobowe i są również takie rodziny, gdzie jest jedna osoba, starsze panie to są głównie.